Witam cały mój kryptogang. Co zobaczycie dzisiaj? Dużo nowych wiadomości. Zaczynamy! Cześć, kryptonolowcy! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o rewolucyjnej decyzji Donalda, która wstrząsnęła rynkiem kryptowalut. Wstrząs ten, jak widać, nie trwał za długo, ale bądźmy dobrej myśli. Wiadomości od Donalbinia spowodowały duży wzrost na rynku krypto, ale należy pamiętać, że to był tylko tweet. Spotkanie w Białym Domu siódmego marca, także czekamy na dalsze ruchy i wiadomości. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się, co to oznacza dla Bitcoina, X R P, Solana i Cardano. Na początek, dla tych, którzy mogą nie być na bieżąco, Donald Trump ogłosił utworzenie amerykańskiej rezerwy kryptowalutowej, co wzbudziło ogromne zainteresowanie na rynku. Plan ten obejmować ma nie tylko Bitcoina, ale także popularne altcoiny, takie jak X R P, Solana i Cardano. W wyniku tej informacji Bitcoin przekroczył dziewięćdziesiąt tysięcy U S D, co oznacza znaczący wzrost. W dniu dzisiejszym wszystko wróciło do poziomu sprzed podania tej wiadomości. Czy to manipulacje? Dlaczego informacja była podana w niedzielę? Wtedy, kiedy normalna giełda jest zamknięta. Wzrosła również wartość innych kryptowalut, a inwestorzy zareagowali euforią na nowością, jaką jest strategiczna rezerwa kryptowalutowa. Decyzja, aby włączyć do rezerwy altcoiny, oznacza, że rynek stanie się mniej zależny od jednego aktywu, jakim jest B T C. Może to prowadzić do większej stabilności na rynku i zachęcać do inwestycji w różnorodne kryptowaluty. Jak myślicie, co to na dłuższą metę oznacza dla przyszłości kryptowalut? Nie można ignorować, jak duży wpływ może mieć ta decyzja na inwestycje w kryptowaluty. Zastanówcie się, czy to dobra decyzja, czy może powinniśmy spodziewać się większej wolności na rynku. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach poniżej. W drugiej części odcinka porozmawiamy o kontrowersyjnej decyzji Chin dotyczącej Bitcoina oraz innych kryptowalut. Według ostatnich doniesień, w tym roku Chiny planują nie tylko zdelegalizować kryptowaluty, ale również utworzyć strategiczne rezerwy B T C oraz Ethereum. Co to oznacza dla rynku kryptowalut oraz inwestorów? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. Chiny, jako jeden z największych rynków kryptowalut na świecie, mają długą historię interwencji regulacyjnych. Zdelegalizowanie B T C ma na celu kontrolowanie wypływu kapitału oraz przeciwdziałanie ryzyku związanemu z niepewnością finansową. Moim zdaniem to tylko i wyłącznie kontrola obywateli. Władze chińskie mogą obawiać się, że kryptowaluty destabilizują ich gospodarkę. Krypto może jedynie spowodować to, że władza nie będzie miała totalnej kontroli nad obywatelami tak jak teraz. Według informacji, Chiny planują utworzyć rezerwy w B T C i E T H, co może sugerować, że mimo planowanej delegalizacji Chiny dostrzegają potencjał tych aktywów. Delegalizacja w Chinach może mieć ogromny wpływ na globalny rynek kryptowalut. W momencie ogłoszenia takiej decyzji możemy się spodziewać dużych wahań cenowych, zwłaszcza dla B T C i E T H. Z jednej strony może to skoncentrować uwagi inwestorów na innych rynkach, ale z drugiej strony strach przed regulacjami może skłonić wielu do sprzedaży swoich aktywów. Jak pokazuje historia, Chiny mają znaczący wpływ na ceny kryptowalut, a każda ich decyzja jest bacznie obserwowana przez inwestorów globalnych. W miarę zbliżania się do tej decyzji warto obserwować działania Chin na rynku kryptowalut. Czy inne kraje również podążą tym śladem? Jakie będą reakcje samego rynku? Czy pojawią się nowe kryptowaluty, które będą mogły zyskać na popularności w wyniku tej delegalizacji? Bo B T C może stracić, ale inne krypto może zyskać. Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Rynek kryptowalut nadal będzie pełen niespodzianek. Zachęcam do śledzenia naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Dziękujemy, że jesteście z nami. Jeśli podobał się Wam ten materiał, dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie, że jeżeli nie subskrybujesz naszego kanału, zawsze może Ciebie coś ominąć. Lepiej mieć wbity dzwonek i być na oriencie. Bo pamiętaj, że to są wszystko realne pieniądze. Jakie są Wasze odczucia na temat delegalizacji B T C w Chinach? A może macie pytania dotyczące rynku kryptowalut? Piszcie śmiało. A teraz jedziemy dalej. Tym razem wprowadzam dawkę nietypowych wiadomości. A po niej wyjaśnienie, czemu rynek zaliczył dwucyfrowe spadki. A teraz taki bardzo szybki news. Nasz najlepszy czołologram, Franciszek, jest w złym stanie zdrowia w szpitalu. Z tego, co jest podawane do publicznej wiadomości, czołologram ma podwójne zapalenie płuc. Myślę, że spokojnie Billy, jego koleżanka, ma dla niego jakieś rewelacyjne epionki. Czy Donaldinho czyści? Czas pokaże, bo już jeden jaszczur odszedł. Drugim newsem, który przeczytałem na Binance, jest to, że Musk podobno razem ze swoim oddziałem Doge znalazł jakieś przelewy i dokumenty potwierdzające, że Berake wysyłał grube miliony do swojego kolegi od tego samolotu i wyspy, czyli on był nie tylko P D F-em, ale także pralnią pieniędzy dla Berake i Hillary, co jej spadły okulary. Także wracamy do informacji z rynku krypto. W ostatniej części omówimy aktualną sytuację na rynku kryptowalut, gdzie zauważono znaczące spadki cen najpopularniejszych aktywów, takich jak Bitcoin, Ethereum, Solana, X R P. Zacznijmy od B T C, który stracił dziesięć procent w ciągu ostatniej doby, co oznacza, że jego cena osiągnęła poziom osiemdziesięciu trzech siedmiuset czterech dolarów, co jest niepokojące dla inwestorów. E T H spadło jeszcze bardziej, tracąc czternaście i siedem dziesiątych procent i osiągając wartość dwa tysiące osiemdziesięciu dwóch dolarów, co jest najniższym wynikiem od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co ze Solaną i X R P? Oba te altcoiny także doświadczyły znaczących spadków, przekraczających piętnaście procent. Naturalnie, takie gwałtowne wahania wywołują pytania o przyczyny tych zmian na rynku. Główne czynniki wpływające na te spadki obejmują ogólne nastroje rynkowe oraz obawy związane z regulacjami rządowymi. Nikt nie wie, co zrobi Trumpek. Istnieją także dowody, że czynniki makroekonomiczne, takie jak polityka w Stanach Zjednoczonych oraz ogólny spadek zaufania do rynków, przyczyniają się do tego spadku na rynku kryptowalut. Tak więc inwestorzy mogą zastanawiać się, czy obecne ceny to okazja do zakupu, czy może lepiej poczekać na stabilizację rynku. Podsumowując, rynek kryptowalut przeżywa spadki lub korekty jak kto woli, a inwestorzy powinni być świadomi sytuacji, która może się dynamicznie zmieniać w najbliższej przyszłości. Będziemy śledzić sytuację, informować Was na bieżąco. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.